Kochane babcie, najdrożsi dziadkowie, dziś każdy wnuczek i wnuczka powie: kocham mą babcię, uwielbiam dziadka. Mocno dziś bije serce czterolatka. Choć słów użyją niewyszukanych, całym światem wiedzcie, jesteście dla nich.
Tym przedstawieniem dziękują za wszystko. Pierogi i rower, za to, że zawsze jesteście blisko. Gdy po bieganiu kolano stłuczone, gdy się popsuje dla lalek domek, gdy łzy jak strumyki po buzi płyną. Z miłości wszyscy dziadkowie słyną. Drodzy Państwo, chciałyśmy serdecznie zaprosić na przedstawienie przygotowane przez dzieci z grupy dziewiątej z okazji Waszego Wielkiego Święta pod tytułem Czerwony Kapturek.
Moi mili,
Mili babciu, dziadku, nie jesteśmy tu z przypadku. Chcemy wam dziś podziękować, coś od serca podarować.
w wasze
Wasze wielkie święta o was pamiętamy, ale przez rok cały mocno was kochamy. Za to, że jesteście dla nas tak wspaniali. My to doceniamy, mimo żeśmy mali.
może
Z tej okazji chcielibyście mili, żeśmy z wierszykami znowu wystąpili.
chcieli, byśmy mamy
My dzisiaj jednak nieco inny plan, by i on dziś spodobał się wam.
jednak oby w naszych skromnych
W naszych skromnych progach serdecznie witamy i na przedstawienie pięknie zapraszamy.
serdecznie Szymon, Tymon.
Będzie.
Będzie to opowieść o małej dziewczynce, która niosła koszyk tej chorej babince. Po drodze spotkała co, co w lesie żyło. Zresztą zobaczycie, jak to wszystko było.
Czerwony kapturku, córeczko miła, proszę, byś babcię swą odwiedziła. Masz tu koszyczek pełen łakoci, babcię zachwyci ten gest twej dobroci.
Kuba.
Baburęce
Do nas.
służy się droga, a ty szybciutko do wolnej proga. Tylko pamiętaj, córeczko miła, żebyś nikomu nic nie mówiła. Ani gdzie idzie, ani którędy. Jak spotkasz wilka, uciekaj w te pędy, bo wilk złe zamiary może mieć przecież, a ty jesteś jedyne nasze dziecię.
Nie mruczaj, nie burek, nie jest, nie tak. Czerwony kapturek to ja zwę się tak. Leśnymi progami dziewczynka, tam płynie strumyk, tam rośnie choinka. Rozgląda się dziewczę, las piękny podziwia, los
Słychać.
śpiew ptaków, zapach igli, ja aż tutaj na drodze się ktoś pojawia.
Czuć zapach.
Goście zwierzątko, które miło się przedstawia.
Witaj, czerwony kapturku. Witaj, Jerzyku.
Głośno.
W tym małym koszyczku.
Dla babci niosę trochę pyszności, a czemu pytasz?
A tak z ciekawości. Weź proszę jeszcze te czerwone
Jabłuszko. Teraz na drogę, to masz miłe serduszko.
Dla ciebie na drogę. Dziękuję, Jerzy.
Dziękuję, Jerzyku, aleś ty miły, oby twoje życzenia wszystkie się spełniły. Ja, ja.
Głośno.
Przyjacielu drogi, czy mnie wzrok nie myli? Ta dziewczyna mi się ani chwili.
Nie jest do stracenia.
Ta dziewczynka zaraz je czujące grzyby. Lepiej jej zanieśmy kosek mojej ryby. Hej, dziecinko mała, zielonym kapturku tych grzybów. Nie rywaj w zielonym mundurku, one są trujące. Nikt ci nie powiedział. Dobrze, że niedźwiedziem tu w pobliżu ze mną siedział. Och, te grzybki takie piękne, w sam raz do jedzenia. Życie wam zawdzięczam leśne stworzenia. Jakie piękne kwiaty! Łuni serduszko się uraduje, gdy ładny bukiecik jej kwiatów maktuje. Jestem głodny niesłychanie, nic nie jadłem na śniadanie. O, idzie mała dziewczynka, wygląda jak malinka. Ona się uśmiecha. Tylko co robisz w lesie sama? Idę odwiedzić babcię, bo jest chora, a ty, wilku, Wyglądam tak jak na potwora.
Ojej.
Ojej, muszę już uciekać. Babcia nie może na mnie dłużej czekać.
Najpierw złapię babcię, a potem się synka wie. Przecież mogę pobawić się tak chwilkę. Puk, puk, puk. To tam. To ja. Czerwony kapturek, twoja wnuczka kochana. Wejdź proszę, czekam na ciebie już od rana. Cały czas mi tu tak wolno płynie.
Podejdź
No
Niżej, niech się przyjrzę.
przyjrzę mej kochanej dziewczynie. Muszę założyć. Mm. Kto tam?
To ja, czerwony kapturek, twoja wnuczka kochana.
Wejdź proszę.
Proszę, czekam już na ciebie tu od rana.
Babciu, a dlaczego masz takie wielkie oczy?
Żeby cię lepiej widzieć.
Babciu, a dlaczego masz takie wielkie uszy?
Żeby cię lepiej słyszeć.
Babciu, a dlaczego masz takie wielkie łapy?
Żeby cię szybciej złapać.
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy.
Lasy przez głośno wędruje. Na prom w lesie gra i gra, a echo
Nad lądem gra, a echo niesie la la la.
La, la, la.
głośno.
Ty mnie słuch nie myli, babcia chrapie jak sto krokodyli. Wilku, co tu robisz?
Złapałem babcię i wnuczkę.
Srogą dam ci dziś nauczkę.
Zaparowałem, popatrz. Szymek zaparował.
Tak oto wilk dostał nauczkę, że złapał babcię i wnuczkę. Co przepraszam, narozrabiałem, ale ja tylko pobawić się chciałem. Przyrzekam wszystkim tutaj obecnym, że nikogo w szafie nie zamknę dla hecy.
Olek.
Wymyśliły wesołe nutki, piosenkę dla babci i dziadka.
Nutki.
Misio zagra na bębenku, a pajacy na kołatkach. Tamburynem potrząsa lala, po przedszkolu niosą się dźwięki i po chwili zgodny chórek nuci refren tej piosenki.
Szybciej.
Śpiewa babcia, śpiewa dziadek, śpiewam ja. Nutki chętnie nam wtórują, mi, mi, la, śpiewa chórek naszym głosem, la, la, la. Były piosenki, nutki, do tańca porwały się żwawo. Jedna z babcią, druga z dziadkiem, para w lewo, para w prawo. Roztańczone wołają, Nutki, wszyscy bawią się dziś wspaniale. Na dzień babci i dzień dziadka, najpiękniejszy bal nad balem.
Tańczy
Babcia tańczy, dziadek tańczy, ja. Do kółeczka zapraszają i nas. Przytupują, podskakują,
Babciu
Moja droga, dziadku ukochany, dziś z całego serca
Olek. Szczerze
wam składamy lepsze życzenia
Najlepsze zdrowia
i radości, by nigdy nie brakło wam dla was miłości.
Pierwszy rząd podchodzi do dwóch. Prosimy dzwoneczki. Gotowi? Trzy, cztery.